Cześć i dzień dobry wszystkim, Mufik z tej strony i zapraszam Was na materiał z gry Kingdom Come Deliverance 2, w którym pokażę Wam, jak szybko możecie wymaksować poziom mistrzostwa dowolnej broni. Żeby móc używać tej metody, potrzebne będzie najpierw krótkie przygotowanie, kilka rzeczy trzeba załatwić. Po pierwsze, broń do tego mistrzostwa, które chcecie podbijać. W moim wypadku będzie to broń ciężka. Oprócz tego będzie potrzebny, jest wymagany pokój w Żelejowie. No i bardzo praktyczny będzie własny rumak. Także na końcu tego materiału wrzucę jak zwykle krótki poradnik, jak te wszystkie rzeczy w ciągu pierwszych 10 minut możecie odblokować. Ja wyjeżdżam z Żelejowa, szybka podróż do Tachowa. I tak jak widzicie, tutaj po drodze będą nas spotykały różnego rodzaju zdarzenia. Czasami są to wilki, zbójcy, inne takie fajne rzeczy. Od większości starałem się uciekać, niektóre mnie zmuszały do udziału. Ja wtedy po prostu wyciągałem tą broń, którą chciałem levelować, no i korzystałem z tego. Możecie uciekać, możecie omijać, możecie brać udział we wszystkich, to już jest całkowita dowolność. Natomiast jak dojedziemy do Tachowa, udajemy się na północ i tutaj jest przyczółek. Jeżeli robiliście już zadanie fabularne z orzechem, to kojarzycie, ponieważ jest tutaj pasterz Żybrzyd, który widzieliście przed chwilą, usiadł sobie na ławeczce. To jest właśnie najlepsza pozycja, powiedziałbym. On się ustawia plecami do tego stada, na którym nam zależy, ponieważ właśnie w ten sposób będziemy się starali levelować mistrzostwo naszej broni poprzez wyrzynanie tychże owiec. Porównywałem tą metodę z walką u mistrza Kocura albo z krowami, które pokazywałem Wam podczas levelowania przetrwania i no, ta metoda wyszła o wiele lepiej. Z tego względu głównie, że u Kocura te walki trwają bardzo długo, a mam wrażenie, że tam tak naprawdę niewiele się dzieje. I jeśli chodzi o krowy, to porównałem sobie zabijanie krów i przykładowo zabicie krowy dawało bodajże 29 punktów doświadczenia, a zabicie owcy, która była tam w okolicy, dało mi chyba 26 punktów, albo to był stosunek 26 do 23, jakoś tak. W każdym razie różnica była stosunkowo niewielka, więc oczywistym dla mnie stało się, że trzeba by pójść w ilość, a nie jakość, jaką reprezentują sobą krowy, jeżeli chodzi o mięso. No i zacząłem jeździć po naszym królestwie, szukać stada owiec. I to nie byle jakiego stada owiec, ponieważ fajnie by było, gdyby to stado owiec mogło respawnować się codziennie, a nie co tydzień, jak to ma miejsce w większości wypadków. No i przykładowo w Seminie czy na drodze pomiędzy Troskowicami i Seminem były stada. No i nie udało mi się w żaden sposób tam sprawić, aby te stada się respawnowały w ciągu pojedynczego dnia. I dopiero gdy zajrzałem tutaj, przypomniałem sobie o tym właśnie naszym pasterzu Żybrzydzie z zadania z orzechem. I stwierdziłem, że warto sprawdzić, jak tutaj się sprawy mają. No i rzeczywiście, natomiast rzeczywiście udało się, że to stado respawnuje się po jednym dniu. Natomiast haczyk polega na tym, że nie można być tu nigdzie w okolicy. Próbowałem przeczekać tutaj po prostu 24 godziny, stado się nie zrespawnowało. Próbowałem przespać się w Tachowie, bo można tam w ramach tego dodatkowego te zadania Synkowala bodajże tam sobie odblokowujemy możliwość przespania się i to też nie sprawiało, żeby to stado, te owce się tutaj respawnowały. Dopiero w momencie, gdy przekimałem się w Żelejowie, to wtedy ku mojej radości zauważyłem, że to stado może się respawnować. Za chwilę zobaczycie to też na własną rękę. I mogliście zwrócić uwagę, że ja tutaj te owce mam na przysłowiowego strzała. Wynika to z faktu, że ja tutaj leveluję już tego mojego głównego Henryka, który w wyniku różnych wcześniejszych poradników ma siłę, witalność i zręczność wymaksowaną. Natomiast przyjechałem tutaj też zwykłym Henrykiem, takim co prosto z pręgierza z las i mordowałem tam te owce. Da się to robić dokładnie tak samo, jedyna różnica, znaczy nie dokładnie tak samo, bo po prostu idzie trochę wolniej ze względu na to, że tamten Henryk jest słabszy, ale taką właśnie siekierką byłem w stanie te owce na początku, chyba pierwsze pół stada wymordowałem po każdą owcę po 3 hitach, natomiast zaraz później wpadł mi punkt do siły i od tego momentu mogłem już na każdą owcę miałem na 2 strzały. No i wydaje mi się, że może to po prostu zająć na początku trochę dłużej, może iść to trochę wolniej, natomiast da się to jak najbardziej zutylizować, podbijecie też przy okazji siłę i przetrwanie też chyba wpada, z tego co mi się wydaje, nie w takim tempie jak gdybyśmy jeszcze te owce skurowali i wędzili to mięso, tak jak to pokazałem w poradniku do przetrwania na krowach. Natomiast tutaj nawet wydaje mi się, jeżeli pozbieralibyśmy mięso z tych wszystkich owiec, które tam zaszlachtowałem, to nie wyszłoby go tyle, co z tych 5 krów. Wydaje mi się też, że to, co tutaj musicie, na co musicie zwrócić uwagę, co będzie w tym punkcie rotacji dobrze pokazane. Tak jak widzicie, całe stado jest zrespawnowane. Ono może się pojawić w różnych miejscach, albo tutaj przed chatką, albo właśnie pomiędzy tym zagajniczkiem a zagrodą, albo jeszcze za tym zagajniczkiem tam na szczycie wzgórza. Wystarczy się rozejrzeć i to stado powinno gdzieś tutaj być. Raz miałem taką sytuację, że się nie zrespawnowało, ale wystarczyło, że przewinąłem czas do przodu o godzinę i wtedy stado było już z powrotem gdzieś tu się plątało.
Z tego co kojarzę, przy krowach, przy levelowaniu przetrwania miałem taką sytuację, że krowy przestały mi się w ogóle respawnować, nieważne czy po dniu, czy po dwóch. Wtedy musiałem zrestartować grę, więc przypuszczam, że tutaj może być taka sama sytuacja, gdybyście nie mogli tych owiec w żaden sposób wywołać, to spróbujcie po prostu uruchomić grę ponownie. Jak widzicie, ja przewijam czas tutaj po to, żebyśmy się pozbyli naszego kolegi Żybrzyda z pola widzenia, z tego względu, że no to, co robimy, jest kłusownictwem, nie do końca społecznie popierana aktywność, więc chcemy robić to tak, żeby kolega pasterz tego nie widział, bo by się zdenerwował, mimo że na drugi dzień będzie miał to stado od nowa. No i tyle, musicie uważać, gdzie on się pozycjonuje, gdzie on jest w danym momencie. On generalnie albo siedzi tam sobie na ławeczce, albo tutaj przy tej zagrodzie ma dwie pozycje pomiędzy zagrodą a tym zagajniczkiem, albo może stać tutaj właśnie na szczycie wzgórza, tu trochę na prawo od tego miejsca, jak w tej chwili jesteśmy. No i powiedziałbym, że właśnie albo tutaj na szczycie wzgórza, albo tam przy ławeczce są dwie najbezpieczniejsze lokalizacje, gdzie w momencie jak on po prostu udaje, że pilnuje tego stada, z tego względu, że przez większość czasu wtedy nie widzi tych owiec, możemy je spokojnie poszlachtować. Natomiast w momencie, gdy on się rusza, tak jak teraz to zrobił, warto jest przeczekać chwilę albo przewinąć czas, żeby ustabilizować jego pozycję tak, żeby nam nie namieszał. Tak jak widzicie, zauważył właśnie te zwłoki, które przed chwilą naprodukowałem. Natomiast powiedziałbym, że on nie jest zbyt turbosprytny, więc ja tutaj po prostu odczekałem chwilę, jak on się zajął tymi trupami tam dalej na wzgórzu i mogłem tak naprawdę dokończyć to, co tutaj zacząłem. Czasami się zdarza, że te owce są w zagrodzie, a on siedzi na ławeczce, nie ma się co przejmować, bo ja po prostu przepędzałem wtedy te owce, one się boją, jak się do nich podchodzi. Przepędzałem je pod ten punkt, który jest najdalej od jego ławeczki i wtedy je ubijałem i on nie reagował na to w ogóle. Także generalnie, jeżeli będziecie ostrożni, będziecie uważać na to, gdzie jest żybrzyd i w którym momencie możecie się odpalić z bronią na owce, to nie powinno być żadnych problemów.
I w ten prosty, acz nieco żmudny sposób możecie wymaksować mistrzostwo dowolnej broni. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim za oglądanie, gorąco zapraszam do kolejnego odcinka, a na razie to tyle, także oby do zobaczenia.